Dzień dobry, witam w vlogu. Siedzę sobie przy deszczeku kawusi. A jest godzina niewczesna, ale no dziesiąta, po dziesiątej. Ale dzień dobry. E, stwierdziłem od jakiegoś czasu, że te vlogi będą nagrywane aparatem, jednak e, lepsza jakość i, i czuję, że po prostu dzięki temu mogę w pełni potencjał widoków, które oglądam, e, przekazać na vlogach. W sumie też mam taką rozkminę, jeśli chodzi o vlogi, nie wiem. Jakoś tak zauważyłem ostatnio, że sporo więcej vlogów na YouTubie się e, dzieje. Może to te vlogi, co ja oglądam, nie wiem. E, czy wy oglądacie i vlogi jakieś oprócz tego w teorii? Jestem ciekaw, bo ja tak i właśnie zauważyłem taką jakby tendencję do tego, że one wracają na YouTube'a. Siemanko, witam w mojej szklarni. O shit. Cześć. Taki luźny pogadankowy vlog. Mam wrażenie. Spoko. I to jest bardzo fajna rzecz. Też nawet nie wiem, czy mnie w ogóle słychać tutaj, ale na pewno to wygląda fajnie i, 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 i lubię nagrywać vlogi. To jest fajne połączenie. To plus deszcz, który no jakoś wpływa inaczej na człowieka, okej? Jakoś tak, nie wiem. Lżej człowiek myśli, mam wrażenie, generalnie. Jakoś tak się może bardziej oddać, mam wrażenie, naturze, dźwiękom natury. Coś takiego, nie wiem. Jeśli ktoś lubi dźwięk deszczu, to, to wie, o czym mówi. Jak nie, to sorry. <laughs> Ostatnio zauważyłem na jednym vlogu, w sumie o tym nie gadałem bardzo, ale, ale właśnie wtedy odkryłem siłę natury generalnie, jeśli chodzi o to, jak ona jest istotna dla człowieka. I, i dlatego tego też vloga nagrałem, żeby przekazać taką fajną myśl, którą miałem ostatnio. To jest takie nie do opisania, po prostu jakaś taka więź człowieka z naturą. I to jest bardzo ważne. W ogóle to bardzo dobrze wpływa na, na nastrój człowieka, na psychikę. E, pozwala jakoś tak wyłączyć się człowiekowi na, na to wszystko, co się wokół dzieje, na to tempo życia, obowiązki, coś, co tak człowieka tak ściska w dół, okej? Właśnie natura pozwala tak, pokazuje w sobie, że to wszystko jest płytkie, te całe obowiązki, to wszystko jest takie w naszej głowie tak naprawdę się wyolbrzymia. Jasne, są rzeczy ważne, ja aktualnie jestem przed bardzo ważnymi momentami, jeśli chodzi o studia, okej?
Ale to nie jest wszystko, ok? I, i jakby po prostu w takich momentach widzę taką lekkość tego, ok? Że, że jakby mogę się wyłączyć na to i o tym nie myśleć. I jest mi od razu lżej. I to jest bardzo fajna rzecz i w sumie to polecam naprawdę, żeby każda osoba tak miała. Z, z czymś, że, żeby coś mogło człowieka wyłączyć. To dobrze, e, mogę docenić tym bardziej, że mam obok siebie las i wszystko. Mogę wyjść do tego lasu i po prostu pochodzić po nim, ponagrywać. Piękne uczucie. I, i być świadomym tego, co człowiek lubi i być świadomym tego, co człowieka uspokaja. To jest super rzecz. I, i jakimiś takimi małymi kroczkami widzę to, co nie? Ale to nie jest takie łatwe. Lubię tak pogadać, pomyśleć sobie. Do kamery tego nie robiłem jeszcze nigdy. Naprawdę, jak tyle ile vloguję, tak takich rozkmin w życiu nie miałem przed kamerą. I nawet nie wiem, czy to w sumie wytnę, czy całe wstawię. Nie mam żadnego pojęcia. <laughs> Mam taką myśl, czy to jest w ogóle ciekawe do oglądania? Nie mam pojęcia. Spróbujmy to wstawić do vloga. Niech będzie. Może się nie obejrzy, może się obejrzy. Nie mam pojęcia. Chciałbym to wstawić całe. I deszcz przestał padać. Fajny moment. Akurat jak w sumie to powiedziałem, co chciałem takiego ważnego, to przestało padać. Dobra, idziemy dalej. To ujęcie było bardzo drogocenne i, i dużo poświęciłem. Jest y, cały uwalony kompletnie. E, w sumie i tak chcę go zmienić na, myślę, że może nawet iPhone'a. Spotkałem się z czymś takim, że mówię, a chyba sobie iPhone'a kupię. I ktoś od razu, wiecie, ma o to ból. Dlaczego? To jest mój telefon i, i jakby kompletnie moja rzecz. To też mnie kompletnie rozwala, że ludzie ingerują w czyjeś rzeczy. To jest z tyłu ten foliak, ok? I on ma dorobione w ogóle drzwi. Czy to nie jest w ogóle piękne? <laughs> No, także to, jaki telefon mamy, czy inną rzecz, to jest wasza sprawa. I nikomu do tego wara. Innym ludziom do tego. Pamiętajcie o tym. Nie dajcie sobie wejść na głowę, bo to jest głupota. Bądźcie sobą, ok? Bądźcie zadowoleni z tego. Hej, taki wybór, taki telefon może być gorszy, może się okazać słaby, ale jak mi się będzie podobać, to ja będę z niego zadowolony, a nie ktoś inny. Pamiętajcie o tym. To się trzyma. O, tu się trzyma. A wiele osób takich, co oglądam vlogi, traktują jako taką terapię.
Super, to jest, to jest zajebista rzecz, żeby móc sobie pogadać. Jedną rzeczą, do której mógłbym się przyczepić, i to może jest taka moja lekka terapia, jest, y, moim problemem jest po prostu czas, brak czasu cholernie i jakby mam coś takiego, że poświęcam, chcę poświęcić czas na wszystko naraz, a nie mam czasu dla siebie. I, i to jest chyba mój największy problem generalnie, że tutaj mam YouTube, tutaj mam e, pracę, studia, bliskich i jakby o, właśnie o wilku mowa. I jakby po prostu czuję, że chciałbym dla wszystkich mieć czas, a z drugiej strony e, nie starczy mi tego czasu i mam wrażenie, że nie każdy może to zrozumieć, że ja nie mam czasu i się obarczam winą, że nie daję tego czasu, mimo że próbuję i wiecie, chcę być w kilku miejscach naraz, a nie mogę i to strasznie mnie po prostu, wiecie, przytłacza. I w momencie jak na przykład odpoczywam psychicznie z bliskimi, to mniej nagrywam na YouTube'a, a potem mi idzie YouTube trochę w dół i jest mi gorzej i wiecie, za dużo biorę na siebie po prostu i, i dlatego nie mam czasu na, na, na wszystko, co bym chciał, jakbym chciał tak naprawdę. Też zależy od dnia w sumie, co nie? Ten dzień wydaje mi się, że jest okej, ale parę dni temu w sumie no to właśnie miałem taki zjazd z przemęczenia, czułem, że jeszcze chciałem zrobić więcej. Ja nie zrobiłem więcej tak i, i nie wiem, czy ktoś tak ma w sumie, ale jestem ciekaw w ogóle jakiejś czyjejś opinii o tym, na ten temat. Ale takiej opinii, która, którą będę chciał zaakceptować generalnie, bo jeśli ktoś powie, że przesadzam, to mam to gdzieś, bo to jestem ja i ja to czuję, jak u mnie jest. Generalnie to chcę mieć kontakt z ludźmi, ale najlepiej jak to był kontakt z ludźmi w internecie, którzy mają to samo zdanie, czy, czy, czy to samą perspektywę, czy generalnie szanują mnie, co nie? Ale jeśli jakiś Adaś jeden dwa dwa trzy jeden napisze, że gadam głupoty, to niech się wali i tyle. To też chyba jako terapia ten vlog wleciał w końcu. To dobrze, bardzo fajnie. Wpasuje się w trendy vlogów terapeutycznych. Dzień dobry. <laughs> Miałem taką rozkminę ostatnio z Wojtkiem. Taką rozkminę miałem na temat materialności w sumie, że generalnie ludzką słabością jest fakt przywiązywania się do rzeczy materialnych. Mniej rzeczy ma się na głowie, mniej się o tym myśli, a to umysł jest nasz, ok? Więc jeśli mniej myślimy, to jesteśmy szczęśliwsi, ok? Bo my stawiamy sobie warunki, na jakich chcemy myśleć, jakich chcemy, na jakich chcemy żyć. A rzeczy materialne właśnie jakby są takimi rozpraszaczami Przez to skupiamy się na rzeczach niepotrzebnych nam, ok? Ale z drugiej strony zauważyłem taki paradoks, że właśnie to nam szczęście daje, ok? Że pieniądze szczęście nam dają generalnie, a, albo bardziej to, co kupimy sobie za pieniądze, daje nam szczęście jakieś i, i niestety, ale no, ja jestem takim właśnie hipokrytą, bo zgadzam się z sentencją, że materialność jest słabością, a z drugiej strony, kurde, mam aparat, ej, zajebiście, cieszę się, mogę nagrać coś, ej, kupuję sobie konsolę, mogę sobie pograć na niej, kupuję sobie, nie wiem, mieszkanie, wyjazd gdzieś, okej? To jest za pieniądze, tak naprawdę i, i to jest taki w sumie konflikt ciekawy, o którym chciałem na końcu powiedzieć w sumie. Czy, czy ten konflikt jest zrozumiały, czy, czy jeszcze to nie ten etap, gdy rozumiem w sumie, że to nie, że to szczęście mi nie daje. No nie wiem w sumie. Wywaliłem wszystko z siebie, co chciałem w sumie i to mi się bardzo podoba. I zaraz idę sobie montować i czemu nie. <laughs> E, także wieśniak e, BoBiK na polu swoim z lustrem. Nie wiem, czemu to lustro stoi. Dzięki e, <laughs> i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Może częściej będą. Nie będą, może będą, nie oczekuję. Nie, nie wywieram na siebie presji. O, to jest to. E, trzymajcie się. Cześć.